Cześć, z tej strony Greg1529 i powróciłem, tak. Dzisiaj pokażę wam, jak robić NPC-ty na Bedrocku. To nie jest bardzo trudne. I no, może przejdźmy od razu do rzeczy. Więc żeby zrobić NPC-ty, to potrzebny jest nam Creative oraz włączone kody. Tak więc wybieramy sobie miejsce, gdzie ma stać nasz NPC, bo on się nie może ruszać. Przynajmniej w tej wersji, w której ja to nagrywam. Okej, to było głośne. Dajemy ukośnik, wpisujemy summon i NPC. Widzicie, to nie jest takie trudne. I nam się zespawnił NPC. Nazywa się BN. Możemy zmienić nazwę na Bob na przykład, bo dlaczego nie? Bob będzie... Myślę, że ten się nada idealnie na Boba. Jeszcze zobaczymy, co tu jest. Dobra. Możemy dać, żeby Bob pisał, nie wiem. Wiem, że słychać klawiaturę, przepraszam za to. Witaj. Wiesz co? Albo nie wiem, witaj, co cię tu sprowadza na przykład. No i mamy już tekst. I teraz dajmy na ustawienia zaawansowane, daję polecenie. I teraz tak, może zaznaczamy tryb przycisku, który niestety nie jest dostępny na konsoli PS4, z tego co sprawdzałem. I wpisujemy tutaj opcję. Sprowadza mnie, nie wiem, chciałbym ograbić wioskę. I wtedy jak to klikniemy, to w poleceniu będzie na przykład efekt małpa, nie wiem, jak to był najbliższy gracz, muszę sprawdzić. Możemy wejść spokojnie, zobaczyć tak, efekt, efekt. Najbliższy gracz to jest P. I nie wiem, co może zrobić. Jeżeli nas nie lubi, to możemy na przykład, żeby się dostać, to instant damage dostaniemy od niego, jeżeli zaznaczymy tą opcję. To małpa P instant damage, przepraszam, z angielskiego nie jestem najlepszy. Teraz musimy dać na ile czasu, dam 1 sekundę. I potem musimy dać jak mocno, też może być 1. I wpisujemy true, żeby true. Zaraz wam pokażę, bo tutaj lepiej było widać. To jeszcze raz. Efekt, małpa, efekt, małpa, p.
Instant podłoga damage. I teraz tutaj widzicie sekundy 1, 1 i teraz true się pisze. Chciałem sprawdzić, nie chciałem wam źle coś powiedzieć. No i teraz będzie, to nam zada obrażenie, jeżeli klikniemy na tą opcję. Jeszcze możemy dać drugą opcję, na przykład pozwiedzać i to też będzie, a nie, to pomyliły mi się. To dajemy ukośnik give małpa p, nie wiem, flower. Pozwiedzać. Tylko czy jest coś takiego jak kwiatek tutaj? Give małpa flower. Da nam czerwony, nie no, żółty. Niech będzie yellow flower. I tutaj widzę kolejny błąd, jaki popełniłem. Przepraszam, nie jestem profesjonalnym Minecrafterem. O. No i mamy tutaj opcję. Tylko że na kreatywie nie możemy w niego nie możemy kliknąć, żeby się pojawiły te opcje. Dlatego musimy sobie dać game mode i tam survival lub przygodowy, to bez różnicy. Teraz witaj, co cię tu sprowadza i tutaj się nie zmieściło niestety. A jak klikniemy pierwszą opcję, o, to zadał nam obrażenie. Jeżeli klikniemy tutaj, to dostaniemy kwiatek. Myślę, że to tyle. Może tak pokrótce. Jeszcze możemy dać o tak. Możemy dać jeszcze ustawienia i kolejną komendę, tak żeby za każdym razem co się działo, gdy z nim porozmawiamy, to ukośnik tytuł małpa p znowu action bar z Bobem. Zobaczymy, czy działa. I jak klikniemy coś, to nie działa, bo coś zepsułem. Zobaczmy jeszcze raz. Trochę failów jest, ale dobra, dawno nie nagrywałem. Małpa S. A, bo to się pisze razem. Dajcie mi creative. Dobra, Bob jeszcze się... Komenda. Action bar.
No i teraz sprawdzamy. No i nam się pojawia za każdym razem. Nie ma limitu, więc może nam dawać kwiatki za darmo. I te komunikaty po lewej to tylko host ma, więc spokojnie. I administratorzy serwera. W ten sposób mamy 6 mleczów od Boba, a my kończymy ten odcinek. I tak był, no nie wiem w sumie ile trwał, ale myślę, że wystarczająco. Jeżeli wam pomogłem, to możecie napisać komentarz, dać łapkę w górę. Jak zwykle ja się z wami żegnam. Cześć.